Joseph Conrad. Zwycięstwo. Twoja subskrypcja naprawdę mnie motywuje do dalszej pracy. Rozdział 21. Haste zdumiał się. Rozejrzał się wokoło, jakby brał cały pokój na świadka tego zuchwalstwa i spostrzegł, że Wang zmaterializował się we drzwiach. To wtargnięcie było wprost niesłychane wobec tego, że Wang ukazywał się tylko w ściśle oznaczonych godzinach. W pierwszej chwili Haste miał ochotę się roześmiać. Ów komentarz do twierdzenia, że nic im nie może przeszkodzić, zmniejszył nieco napięcie jego uczuć. Ale trochę go to zirytowało. Chińczyk zachowywał głębokie milczenie. Czego chcesz? Spytał Haste poważnie. Tam łódź, rzekł Chińczyk. Gdzie? Co chcesz powiedzieć? Łódź przyniesiona prądem? Z nieuchwytnej zmiany w zachowaniu Wanga można było wnosić, że jest zdyszany, choć nie oddychał prędko i choć głos jego brzmiał spokojnie. Nie, wiosłować. Teraz Haste przestraszył się i podniósł głos. Łódź z Malajami? Wang zaprzeczył lekkim ruchem głowy. Słyszysz, Leno? Zawołał Haste. Wang mówi, że zobaczył jakąś łódź, gdzieś blisko najwidoczniej. Wang, gdzie jest ta łódź? Za przylądkiem, rzekł głośno Wang, zmieniając niespodzianie język angielski na malajski. Biali ludzie, trzech. Tak blisko? Wykrzyknął Haste, wychodząc na werandę. Wang wyszedł za nim. Biali ludzie? Niemożliwe. Cienie wydłużały się już na polance. Słońce wisiało nisko. Czerwony blask leżał na spalonym, czarnym gruncie przed willą i kładł się ukośnie na ziemię między prostymi, wyniosłymi drzewami podobnymi do masztów i wznoszącymi się na 100 albo więcej stóp bez jednej gałązki. Podszycie z krzaków zasłaniało widok z werandy na pomost. W oddali na prawo widać było szopę Wanga, a raczej ciemny dach z mat górujący nad bambusowym płotem, który ochraniał domowe zacisze kobiety z plemienia Alfuro. Chińczyk spojrzał szybko w tamtą stronę. Haste zatrzymał się i cofnął o krok do pokoju. Leno, to są podobno biali. Co teraz robisz? Przemywam sobie trochę oczy, rzekł z dalszego pokoju głos Leny. Ach tak, to dobrze. Czy mnie potrzebujesz? Nie. Wolę, żebyś... Zejdę teraz do pomostu. Tak, nie wychodź lepiej z domu. Co za nadzwyczajna historia. Było to tak nadzwyczajne, że nikt nie mógł właściwie ocenić tej nadzwyczajności prócz niego. Same wykrzykniki przepełniały mu duszę, podczas gdy nogi niosły go w kierunku pomostu. Szedł wzdłuż szyn, eskortowany przez Wanga. Gdzie byłeś, kiedyś pierwszy raz łódź zobaczył? Zapytał przez ramię. Wang objaśnił po malajsku, że poszedł aż do bulwaru, aby wziąć kilka kawałków węgla z wielkiego stosu i podniósłszy przypadkiem oczy, zobaczył łódź. Łódź białych ludzi, a nie czółno. Ma dobre oczy. Widział łódź z ludźmi u wioseł. Tu Wang uczynił szczególny gest nad oczami, jakby jego wzrok został czemś uderzony.
Wówczas odwrócił się zaraz i pobiegł do domu z raportem. Może się pomyliłeś, co? Spytał Haste, wciąż idąc. Zatrzymał się u zewnętrznego krańca gąszczu. Wang przystanął za nim na ścieżce, póki go ostry głos numeru pierwszego nie zawołał. Wang wysunął się naprzód. Gdzież ta łódź? Zapytał Haste gwałtownie. Pytam, gdzie łódź? Nie było nic widać między przylądkiem a pomostem. Powierzchnia Zatoki Diamentów wyglądała jak szmat fioletowego cienia, pusty i połyskliwy, a za wyspą leżało otwarte morze, błękitne i matowe pod promieniami słońca. Wzrok Haste'a prześlizgnął się po niem i napotkał w oddali ciemny stożek wulkanu z nikłym pióropuszem dymu, który rozszerzał się i niknął wciąż u wierzchołka, nie zmieniając kształtu w gorejącej przejrzystości wieczoru. Przyśniło mu się, mruknął Haste do siebie. Spojrzał bacznie na Chińczyka. Wang wyglądał jak skamieniały. Nagle, jakby podcięty biczem, ruszył z miejsca, wyciągnął rękę z wysuniętym palcem wskazującym i wybełkotał gardłowymi dźwiękami, że tam, tam, tam widział łódź. To wszystko wydało się Haste'owi bardzo dziwne. Pomyślał, że Chińczyk uległ chyba jakiejś szczególnej halucynacji. Nie było to prawdopodobne, ale jednak prawdopodobniejsze od przypuszczenia, że łódź z trzema ludźmi zatonęła nagle jak kamień między przylądkiem a pomostem, nie zostawiając na powierzchni nawet unoszącego się wiosła. Łatwiej byłoby uwierzyć chyba w wersję o łodzi widmie. Niech to diabli wezmą, mruknął pod nosem. Był niemile dotknięty tą tajemnicą, ale teraz przyszło mu do głowy bardzo proste wyjaśnienie. Wszedł pośpiesznie na pomost. Jeżeli łódź rzeczywiście tu była i znów odpłynęła, będzie ją można dojrzeć z odległego końca pomostu. Ale i stamtąd nie było nic widać. Haste błądził na próżno oczami po morzu. Taki był tem pochłonięty i skłopotany, że posłyszawszy hałas, jak gdyby ktoś gramolił się w łodzi ze stukotem wioseł i rej, czas jakiś nie ruszył się z miejsca. Gdy umysł jego pochwycił wreszcie znaczenie tego faktu, nie trudno było zlokalizować owe odgłosy. Wydobywały się z dołu, spod pomostu. Pobiegł wstecz jakieś 12 jardów i zajrzał pod pomost. Wzrok jego padł prosto na rufę wielkiej łodzi, której większa część była ukryta pod belkami. Oczy Haste'a napotkały chude plecy mężczyzny, zgiętego we dwoje nad rudlem w dziwacznej, niewygodnej pozie pełnej beznadziejnego smutku. Drugi człowiek, znajdujący się prawie tuż pod Hejstem, na wpół leżał, wyciągnięty na wznak na tylnej ławce w poprzek łodzi, od burty do burty, przy czem głowa jego znajdowała się niżej od nóg. Ten drugi człowiek spoglądał dziko w górę i usiłował się podnieść, ale według wszelkiego prawdopodobieństwa zbyt był pijany, aby się dźwignąć.
Część łodzi wystająca spod pomostu zawierała także płaski skórzany kufer, na którym spoczywały bezsilnie długie nogi pierwszego z mężczyzn. Wielki gliniany gąsior o otwartej, szerokiej szyjce wysunął się spod leżącego człowieka i potoczył po dnie łodzi. Haste nigdy w życiu jeszcze nie był tak zdziwiony. Wpatrywał się oniemiały w dziwną załogę. Zorientował się od razu, że ci ludzie nie są marynarzami. Mieli na sobie ubrania z białej dymki, rozpowszechnione w obrębie podzwrotnikowej cywilizacji, ale zjawienie się ich nie kojarzyło się z żadnym faktem, który by mógł wytłumaczyć ich obecność. Podzwrotnikowa cywilizacja nie miała z tym prawdopodobnie nic wspólnego. Przyjazd ich przypominał raczej jeden z tych mitów rozpowszechnionych w Polinezji, mitów o zdumiewających cudzoziemcach, którzy przybywają na wyspy jako bogowie czy demony, przynoszą dobro lub zło niewinnym mieszkańcom i darzą ich nieznanymi przedmiotami, wymawiając słowa nigdy przedtem niesłyszane. Haste zauważył obok łodzi hełm unoszący się na wodzie, który spadł najwidoczniej z głowy człowieka zgiętego we dwoje nad rudlem i odsłonił jego opaloną, chudą czaszkę. Na wodzie widać było także wiosło, wyrzucone prawdopodobnie przez leżącego mężczyznę, który gramolił się ciągle między ławkami. Haste przestał dziwić się temu najazdowi i poświęcił mu całą uwagę należną trudnej zagadce. Postawił nogę na belce i oparłszy łokieć o podniesione kolano, obserwował każdy szczegół. Gramolący się człowiek stoczył się z ławki, leżał przez chwilę bez ruchu i najnieoczekiwaniej dźwignął się na nogi. Zachwiał się oszołomiony, rozstawił ręce i wymówił bezdźwięcznie ochrypłym, sennym głosem: Halo. Podniesiona jego twarz była spuchnięta i czerwona, skóra łuszczyła się na nosie i policzkach. Oczy spoglądały błędnie. Haste spostrzegł plamy zaschłej krwi z przodu na jego białej kurtce, a także i na rękawie. Co panu jest? Czy pan ranny? Tamten spojrzał w dół, zatoczył się. Noga zaplątała mu się w duży korkowy kapelusz i odzyskując przytomność wydał chrapliwy, złowieszczy dźwięk, coś w rodzaju ponurego śmiechu. To krew, nie moja. Umieram z pragnienia. Wyczerpani do ostatka. Pić, człowieku. Daj nam wody. Pragnienie wyzierało nawet z samego dźwięku tych słów. Brzmiały jak krakanie przerywane słabym, gardłowym szmerem, który ledwie sięgał uszu Haste'a. Mężczyzna stojący w łodzi wyciągnął ręce, chcąc widocznie, aby Haste pomógł mu wyleźć na pomost i szepnął. Już raz próbowałem. Jestem za słaby. Upadłem.
Wang zbliżał się powoli wzdłuż pomostu, wytężając wzrok badawczo. Biegnij i przynieś tu lewar. Leży tam przy stosie węgla, krzyknął do niego Heist. Człowiek w łodzi usiadł na ławce znajdującej się za nim. Ohydny śmiech pomieszany z kaszlem wydarł się z jego spuchniętych ust. Lewar? Na co? Mruknął i spuścił ponuro głowę na piersi. Tymczasem Heist, jak gdyby zapomniawszy o łodzi, zaczął uderzać mocno nogą w duży mosiężny kran wystający z desek. Dla wygody statków, które przyjeżdżały po węgiel i którym często brakło wody, przeprowadzono ją ze strumienia w żelaznej rurze wzdłuż pomostu. Zagięty koniec rury znajdował się prawie w tym samym miejscu, gdzie łódź nieznajomych wjechała pod pomost. Ale kurek się zaciął. Prędzej, krzyczał Heist do Chińczyka, który nadbiegał, trzymając lewar. Heist chwycił go i oparłszy o belkę, potężnym szarpnięciem odkręcił zastały kurek. Mam nadzieję, że rura nie jest zatkana. Mruknął do siebie niespokojnie. Nie była zupełnie zatkana, ale nie przepuszczała dużo wody. Natychmiast rozległ się szmer cienkiej strugi, rozpryskującej się na burcie łodzi i spływającej w morze. Powitał ją bezsłowny krzyk dzikiej radości. Heist ukląkł na belkach i spojrzał w dół. Mężczyzna, który z nim mówił poprzednio, trzymał już otwarte usta pod jasną strugą. Woda zalewała mu powieki i nos, bulgotała w gardle, spływała z brody. Nagle ustąpiła widać jakaś przeszkoda w rurze i silny strumień rozprysnął się o jego twarz. Zmoczył mu w okamgnieniu ramiona, przód ubrania i zalał go całego. Woda lała mu się w kieszenie, po nogach, w trzewiki, ale mężczyzna trzymał się mocno końca rury i obejmując ją oburącz, połykał, pryskał, parskał, dusił się, hałasując jak w kąpieli. Nagle dziwny, tępy ryk doszedł uszu Heista. Coś włochatego i czarnego wypadło spod pomostu. Rozczochrany łeb mignął jak kula armatnia i z taką siłą uderzył w brzuch człowieka wiszącego u rury, że oderwał go i cisnął na oślep w tył łodzi. Człowiek ów padł na podkurczone nogi mężczyzny u steru. Ten ocknął się wskutek wstrząśnienia i wyprostował, milczący, sztywny i bardzo podobny do trupa. Oczy jego wyglądały jak dwie czarne dziury, a błyszczące zęby szczerzyły się niby u trupiej czaszki między otwartymi wargami, cienkiemi jak czarny pergamin przyklejony do dziąseł. Oczy Heista przeniosły się z kolei na stworzenie, które teraz zawisło u końca rury. Olbrzymie czarne łapy ściskały mocno kurek. Wielki, dziki łeb odchylił się w tył, a w twarzy pokrytej mokrymi kudłami rozwierała się koślawo szeroka gęba pełna kłów. Strumień wody napełniał ją, tryskając z powrotem w ochrypłym kaszlu, zbiegał z dwóch stron po szczękach i włochatem gardle i wsiąkał w czarną sierść, pokrywającą olbrzymie piersi, które były nagie pod podartą kraciastą koszulą i falowały konwulsyjnie wśród gry muskułów, jakby rzezanych w czerwonym mahoniu.
Gdy tylko człowiek odepchnięty od rury odzyskał oddech, utracony skutkiem gwałtownego napadu, w rufie łodzi rozległ się głos wyjący obłąkane przekleństwa. Mężczyzna siedzący u steru zgiął sztywno kanciasty łokieć i przyłożył rękę do biodra. Niech pan go nie zabija, wrzasnął tamten. Niech pan poczeka. Zaraz wezmę rękojeść od steru. Już ja go nauczę zachowywać się przed cabalerem. Marcin Ricardo wywinął ciężkim drewnem, skoczył naprzód z zadziwiającą siłą i spuścił drewno na głowę Pedra z trzaskiem, który rozległ się daleko po spokojnej toni Zatoki Czarnych Diamentów. Szkarłatna plama wystąpiła na splątanych włosach Pedra, czerwone żyłki ukazały się w wodzie spływającej mu na twarz i ściekającej z głowy różowymi kroplami. Ale wisiał wciąż przy rurze. Dopiero po drugim wściekłym uderzeniu puściły kurek włochate łapy i wijące się ciało opadło bezwładnie. Zanim dotknęło dna łodzi, Ricardo potężnym kopnięciem w żebra usunął je z widoku ku przodowi, skąd doszedł łoskot ciężkiego upadku, klekot drewna i żałosny pomruk. Ricardo pochylił się, aby spojrzeć pod pomost. Masz, psie, to cię nauczy trzymać się na swoim miejscu. Ty krwiożercza bestio, ty dziki morderco, ty poganinie, ty świętokradco. Na przyszły raz wypruję ci flaki, ty zjadaczu ścierwa. Esklawo. Cofnął się trochę i wyprostował. Ja tylko tak sobie to mówię, zauważył zwrócony do Hejsta, którego spokojne oczy spotkały się z jego wzrokiem i pobiegł prędko na rufę. Niechże pan idzie. Teraz kolej na pana. Nie powinienem był pić pierwszy. Przyznaję, że się zapomniałem. Ale taki dżentelmen jak pan nie będzie mi tego pamiętał. Wśród tych usprawiedliwień Ricardo wyciągnął rękę. Niech pan się na mnie oprze. Pan Jones rozciągnął się zwolna w całej długości, zachwiał się, potknął i chwycił za ramię Ricarda. Wierny giermek pomógł mu podejść do rury, z której tryskał wciąż jasny strumień, iskrząc się niezwykle na tle czarnych słupów i mroku pod pomostem. Niech pan trzyma się rury, radził troskliwie Ricardo. Tak panu wygodnie? Odstąpił w tył i podczas gdy pan Jones rozkoszował się obfitością wody, zwrócił się do Hejsta z pewnego rodzaju wyjaśniającą przemową. Jej ton, w którym odbijały się jego uczucia, przechodził z kociego mruczenia w prychanie. Przez 30 godzin, oświadczył Ricardo, nie wypuszczali z rąk wioseł, a więcej niż 40 godzin byli bez wody, nie licząc tego, że poprzedniej nocy zlizali rosę z burty. Ricardo nie wytłumaczył Hejstowi, dlaczego to wszystko się stało. W tej chwili właśnie nie miał żadnego gotowego wyjaśnienia dla człowieka stojącego na pomoście, choć zgadywał, że tego człowieka dziwi daleko bardziej fakt ich przybycia niż stan, w jakim się znajdowali.
Doceniasz? Subskrybuj.